Znalazłaś się na liście najbardziej wpływowych Polek. Co byś powiedziała dziewczynom, które mają wielkie marzenia, ale boją się ich zrealizować, bo ty się nie bałaś?
No to powiedziałabym, nie bójcie się, bo generalnie od siedzenia na kanapie to się nic nie wydarzy. Nie liczcie na to też, że wam ktoś to da, bo niezależność jest niezwykle ważna u kobiet, zwłaszcza u kobiet. I pamiętajcie, że jeżeli wam ktoś coś da, to zawsze może wam to zabrać. A i na Instagramie pokazywanie różnych intymnych części ciała albo pełen negliż tylko i wyłącznie po to, żeby zwabić bogatego sponsora. Byłam kiedyś w takiej sytuacji, że żyłam z człowiekiem, który miał pieniądze. Bardzo ciężko jest odchodzić od takiego człowieka, bo ty te pieniądze tracisz, a te pieniądze nie są twoje. Więc w mojej ocenie łatwiej i lepiej jest je zarobić, ale żeby je zarobić, to nie można siedzieć na kanapie, narzekać i patrzeć na inne osoby pod tytułem ona ma, jej się udało. Nie. Ona miała pomysł, ona była wytrwała, ona nic nie robiła, tylko pracowała przez ostatnie 4 lata. To nie, że jej się udało, ona po prostu na to zapracowała. I teraz jeszcze musisz być przekonana o swoim sukcesie, przekonana o własnej zajebistości i pewna tego, że cel, który jest na końcu, jest jasny. Jak jest jasny, to ty wiesz, dokąd idziesz.
Okej, wow, cudowne. To mowa motywacyjna.
Taka jestem, krasomówca.